O, dziękuję ci bardzo, Stasiu, ale poczekaj, poczekaj. Ja mam też coś dla ciebie.
O, stajnie to zawsze z prezentem.
To jest złoty człowiek.
Tylko to muszą rodzice duża. Uważaj, uważaj.
Powiedz ładnie, co się mówi?
Spora paczuszka, kurczę.
Wow.
Poczekaj, poczekaj.
Ślicznie.
Ciekawe, ciekawe co tam fajnego.
O Maniu.
Wsparcie jest potrzebne.
Jeszcze druga.
O Jezu!
Ojej.
Wow.
No to masz prezentów.
Dziękujemy bardzo.
To święta, urodziny,
O!
Święta, urodziny cały rok.
imieniny, wszystko naraz załatwione.
Ojejku, podziękuj ładnie.
Chyba, chyba
Dziękuję.
Proszę
przytulas,
No pionę
bardzo.
chyba przytulas musi być.
jeszcze raz zbij z panem, no.
No.
Przytulas?
Tak? A później, a później niech rodzice zadzwonią i powiedzą, czy jesteś zadowolony, dobra?
Za, za tyle rzeczy to...
No.
No.
Takie paczuchy wielkie.
No ciekawe co tam masz.
Zobaczymy? Chcesz zobaczyć?
Chcesz zobaczyć?
Chcesz podejrzymy?
Chyba jest ten. No, to będziesz miał, nie wiem.
A jakiś nożyk czy?
Nie, nie, nie. Z tej strony, bo to jest od...
O kurczę.
O,
Formuły.
Ojej.
O.
o Manio.
Co?
Co to jest, Stasiek?
Zobacz, prezent.
O ja cię.
No.
Cześć chłopaki.
I tutaj jest aż dwadzieścia, wiesz?
Mi się wydaje.
Chyba tak, ten pan jest znany z bycia
Siwy już jest.
Jezu, naprawdę
Mikołajem.
Już, już wiemy, kto będzie w stroju Mikołaja chodził
dziękujemy.
A tutaj też.
po, po kolejnych wymiankach czy
Otworzysz.
No, troszkę tu się
coś.
Raz, nie, dziękujemy bardzo.
rozkraczyło tak.
No to trochę pan przesadził.
Nie no. Jest nam bardzo miło, naprawdę.
Dobrze jest. Niech ma zadowolenie.
Stasiu, może filmik nagrasz, co?
No na pewno.
Jak będziesz odpakowywał i wyślemy, co?
O, chyba tak.
No koniecznie.
Tak?
W domku otworzysz, na spokojnie.
Są, tam są gazetki też, także...
Dobrze.
Dobrze, prezent.
Wczoraj wybieraliśmy.
Przecież to jest naprawdę. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci. Trzymaj się.
Cieszysz się, że takie dałeś?
No, bardzo jestem zadowolony.
Wczoraj pakowaliśmy świeżaki.
Nie zdążycie nagrać.
Z parkingu nie ruszymy się do
To dziękujemy jeszcze raz i do
Dostałem prezencik, dzięki
Dziękujemy bardzo.
zobaczenia.
Do
wielkie,
Dzięki.
zobaczenia.
Do
super.
Do zobaczenia.
zobaczenia.
Moi drodzy, mamy słabą pogodę, ale jesteśmy w Łodzi. Przed y, halą, ale mam coś dla Irokeza.
Ci panie.
Proszę.
Dzień dobry.
Nawet autograf.
Jest nawet, jej, z emotikonem. O panie.
No to prawa autorskie chyba.
Także, także musisz otworzyć.
Tam coś szeleści.
To się podczas drogi rozpadło, wiesz?
Przede wszystkim wielkie, wielkie dzięki.
Czy to puzzle?
Poczekaj, poczekaj.
Ale ja już wiem, że na pewno będzie zacnie. To nie muszę, wiesz, pomożesz?
Yy, żebyś mówię. Oczywiście.
Uwaga, wy będziecie widzieć, a ja jeszcze nie. Tak. No dobra, wy zobaczycie, a ja jeszcze nie.
A już lecą to.
No nieźle. No, jest szok.
Wow, panie!
Tego się nie spodziewałem.
Yeah! Hell yeah! A ja, żebyś wiedział, bardzo lubię puzzle.
No to będzie...
Rzadko mam czas, ale w tym zaganianym świecie czasami dobrze się wyciszyć. Ostatnio customów nie robię. Średnio mi wychodzi, więc to takie średnie wyciszenie, ale puzzle są po prostu czad. Tysiąc to jest taka optymalna liczba. Można w jeden dzień ułożyć
Szukałem więcej.
No idealnie na jednego streama, nie?
popołudnie.
Na streama mówiliśmy, no.
Na streama?
No na live'ie, tak.
Na live będę układał?
No będziemy chętnie oglądać, obejrzę.
Najwyżej na części podzielimy.
Chcecie, żebym to ułożył na live?
A jak?
Piszcie komentarze.
Myślę, że może nie w jednego live'a, ale w kilka.
Komentarz napiszcie, to uwzględnię, a nie tam.
Wyciągaj klawiaturę!
Jeszcze filmu nie ma. Bardzo ci dziękuję.
Proszę cię bardzo.
Super, no coś takiego innego po
No to fajnie.
O, jeszcze Bartoszowi pokaż.
prostu. W kółko, w kółko modele, modele.
No tu Bone dojechał.
O kurna.
To mnie namówi, żebym streama z tego zrobił.
To ile to będzie godzin?
No, dwie max.
Ja jestem sprawny w puzzle.
Czekaj,
Mam
No.
ile, ile, ile
doświadczenie.
Stream z układania Bone Shakera, tysiąc puzli.
tu lat piszą, że ile ten, ile się to układa?
Nie wiem, nie wiem, czy to w minutach liczą? Ty...
No w dwie godzinki się wyrobisz, już nie wymyślaj.